Robimy dzisiaj poliki wołowe. Na początku osuszamy mięsko i ładnie je smażymy z obu stron do takiego ładnego zarumienienia. Następnie przekładamy je do nasmarowanego masłem klarowanym naczynia żaroodpornego. Dodajemy demiglas i oczywiście jeszcze większą ilość masła klarowanego i odrobinkę soli. Potem wlatuje piekarnik 130 stopni, tryb góra-dół, przykryte naczynie żaroodporne 3-3,5 godzinki. Tak wygląda mięsko po 3 godzinach w piekarniku. No i oczywiście też wytopiło się tutaj naprawdę dużo wody z mięsa. To można przesitkować i zrobić z tego sos, a ja po prostu zleję sobie to do szklanki i wypiję jak dobry mięsny soczek. Zobaczmy, jak to wygląda po przekrojeniu.
Jest to chyba jedno z delikatniejszych mięs. No coś pięknego.
A najlepsze steki w Polsce i najszerszy asortyment wołowy znajdziesz na stronie sponsora tego odcinka, czyli steki.pl. Pamiętaj o kodzie Carnivore, aby otrzymać dodatkową zniżkę i o składaniu zamówienia minimum raz na 2 tygodnie, aby skorzystać z programu lojalnościowego, czyli jeszcze większych zniżek.